Cześć, witam Was serdecznie w mojej kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować bitą śmietanę z mleka kokosowego z puszki. To jest świetna alternatywa dla tych z Was, którzy mają alergię na mleko albo nie tolerują laktozy. Co jest ważne, mleko z puszki musi być bardzo dobrze schłodzone i ja specjalnie mam je w tej chwili obrócone do góry dnem, żeby to, co jest w nim najrzadszego, spłynęło na samo dno i za chwilkę będę mogła oddzielić tę rzadką część od tej właściwej gęstej, którą będziemy ubijać. Wybierajcie mleko kokosowe, które nie ma różnych sztucznych dodatków zagęszczających, tylko właśnie takie, które jest z naturalnych składników. Uwaga, zaczynam. Muszę sobie otworzyć puszkę i odlać teraz to, co jest rzadkie. Można sobie na tej rzadkiej części ugotować na przykład jakąś zupę mleczną. A można wykorzystać jako dodatek do sosu, czy jako do zup, które standardowo na mleku kokosowym się przygotowuje. Myślę, że wymyślicie sobie, co można z tym zrobić. Dobrze. Ja już tutaj troszeczkę z drugiej puszki, tej gęstej takiej części też mam. Teraz wleję całą resztę. Do smaku taką śmietankę można oczywiście też dosłodzić. Można też dodać na przykład ekstrakt waniliowy, ale przecież ona już ma kokosowy smak. Trzeba ją ubijać najpierw na średnich, potem na najwyższych obrotach miksera, tak przez około dwie i pół do trzech minut, aż po prostu będzie sztywna. To nie jest to samo, co konsystencja zwykłej bitej śmietany, ale jako alternatywa, zobaczcie, myślę, że się nada. W zależności od tego, jak bardzo gęste będzie to mleko kokosowe, ta jego gęsta część, taką konsystencję też tej śmietanki będzie można uzyskać. Ta jest taka bardziej kremowa, ale myślę, że jeśli dodałabym tutaj jeszcze teraz troszeczkę żelatyny roztopionej w gorącej wodzie dla usztywnienia, to byłaby konsystencja taka, że można by było też robić jakieś drobniejsze dekoracje. Ciężko się jest powstrzymać, żeby nie spróbować trochę.
Ciekawa jestem, czy Wam się taka śmietanka uda. Dajcie mi znać, czy wykorzystujecie tego typu produkty, czy jesteście na dietach bezmlecznych albo na innych dietach dla alergików i jakich innych przepisów byście potrzebowali. Zapraszam Was serdecznie na pozytywna kuchnia kropka p l po więcej moich filmików i przepisów i do zobaczenia w kolejnych. Pa!